Witam wszystkich obywateli na kolejnym omówieniu aktualizacji z dwóch tygodni, bo z jednego się nie opłaca. Mam tutaj specjalny update dotyczący zadań z reputacji, gdyż iż ponieważ przed chwilą je zrobiłam i yy, znalazłam czwartego smoka, tylko że teraz nie pamiętam, gdzie on był, więc wam nie pokażę, ale są takie same jak poprzednio i nawet kryjówki smoków się nie zmieniły, więc ponawiam moje zdanie pod względem ciekawości grania dwa na dziesięć, ale pod względem szybkiej fabuły dziesięć na dziesięć. Dziękuję za uwagę, to tyle. Ale przejdźmy w końcu do rzeczy. Jest to ostatni raz, kiedy widzimy te piękne stworzenia na Jorvik. Nie żeby coś, ale wydaje mi się, że już kiedyś miały taką datę ostateczną. No ale podobno tym razem jest to na zawsze. Ten mi tak zawsze, wiecie, lamparci, panterka, tak dalej. Do tego fioletowy. I chyba go po prostu z sentymentu wezmę, ale ogólnie jakoś mi nie przypadają, nie? Dobra, więc to by było trzysta. O nie! A może to była inna partia? Ty... Ej, bo Shairu było więcej. Shairów, Shai, Shai, nie, nie umiem od, od, od ten, ale ich było więcej. Ale tu mam praktycznie wszystkie, no tego złotego nie mam. Chociaż ten mi się podoba bardzo, ale no nie mam. Się teraz zastanawiam, bo była już kiedyś taka ten, że już więcej nie przyjdą, coś tam, coś tam. I chyba to było po prostu, że ta reszta Shairów, te cztery inne. Sześć ich było razem, nie pamiętam, ale wiecie, o co chodzi. Albo nie wiecie, nie wiem, nie czytam wam w myślach. Anyway, zapewne je kupię, z sentymentu oczywiście, ale mamy inne konie, które dodano. Serio, teraz tak często konie dodają, czy to tam na bazarze, czy jakieś nowe, że człowiek nie daje rady uzbierać jak kiedyś. Między końmi była taka przerwa, że normalnie na Star Riderze był człowiek w stanie sobie to dziewięćdziesiąt procent ceny uzbierać. To teraz, moi drodzy, marzenie. Słonecznikowe coś tam. Jak ja sobie przypomnę, jak ja w to kiedyś nałogowo grałam i pamiętałam każdą nazwę każdego miejsca i jak były święta i te tornada, to ja bez patrzenia na mapę wiedziałam, gdzie ono się znajduje. To naprawdę, to chyba było uzależnienie, moi drodzy. No niestety już mi ta pamięć zanikła. Moja pierwsza kontrowersyjna opinia. Konie gorącokrwiste, takie jak właśnie Hanowery, to jest dla mnie podstawowa podstawa konia. Nie da się tego zepsuć i nie wiem, co o nich mówić, bo one są po prostu, nie wiem, jak widzę konia, to wyobrażam sobie takiego konia. To tyle. Tak, żebyście zrozumieli moje postrzeganie. No i w związku właśnie z nim, nie wiem, co powiedzieć za bardzo. No, wiecie, co mnie denerwuje? Obydwa te konie to trzecia generacja. Ten wygląda na typowo jakiegoś takiego, wiecie, bajkowego, duże oczy i w ogóle taki plastikowy bardziej. A to wyciągnięty z rzeczywistości. I nie rozumiem trochę tego zamysłu, że jedne wyglądają jak typowo bajkowe, drugie typowo realistyczne. Potem jest taka mieszanka, że już nie wiadomo, który jest jakiej generacji. No generalnie dziwna sytuacja, więc przejdźmy do omawiania tychże oto wspaniałości. No, wyglądają realistycznie, nie można zaprzeczyć. Typowy gorącokrwisty koń wygląda spoko, nie widać sierści, ale Jest lekkie tam cieniowanko, jakby nie było. No Hanower jak Hanower, widać, że Hanower, tak? Nie oszukujmy się, ewentualnie z Anglikiem trochę można by go pomylić. Jeśli chodzi o chody, to są ładne. Widziałam po... O, bo o nie. Jednak nie ładne. <laughs> Nie widziałam jego porównanie z Célin François i powiem wam, że myślałam, że ten jest już dawno w grze i jest bardziej starszy i <laughs> nie wiem, te Francuzy jakoś lepiej wyglądały, nie wiem czemu. Ale generalnie nie patrząc na porównania, no to prezentuje się spoko. Chody w tych koniach to już wszystkie wyglądają tak samo. Podskoki też już były i tutaj brykanie, no to troszeczkę od Mustangów, tylko że ten bardziej delikatnie jakby brykał, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o maści, to mamy kasztanka, mamy gniadoszka, yy, no tego, tego, yy, no tego też, ciemniejszego kasztana i karego oczywiście, a i siwka. No, czyli najbardziej basic koń z najbardziej basic maściami. Czy wydałabym na niego <laughs> dziewięćset pięćdziesiąt w życiu? Nie ma mowy, moi drodzy. Jeszcze takie siedem osiem stów. To bym rozumiała, bo to jest taka, wiecie, średnia cena konia. Ale dziewięćset to zawsze było za takie, wiecie, z rogiem, ze skrzydłami, które czymś się tak wyróżniały, wiecie, totalnie. A to jest normalny, zwykły koń. Czemu nawet na Jorvik jest inflacja? A oprócz wspaniałych koni mamy tutaj nowy strój. Kto by się spodziewał? No nie wygląda zbyt kusząco. Przypomina mi raczej podstawowy strój trenera Pokémon. Jeśli chodzi o zestaw dla konia, no to poprawny, bardziej skokowy, czyli spoko. Oprócz tego mamy nowy szlak, czyli drogę triumfu i mamy tutaj zestaw Triumfalny Granat. Dosyć niekonwencjonalna nazwa. No, wyglądem przypomina taki typowy na jakieś zawody. Oczywiście najlepszą nagrodą są okulary. Szanuję. No i kiedyś tam są jakieś tam podwójne punkty. To jest naprawdę niesamowite, że muszę czekać dwa tygodnie, żeby ta aktualizacja miała jakikolwiek sens. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie oczywiście znać, co sądzicie o tych koniach, czy kupicie któreś z tych starych magików i do zobaczenia jutro.